Jesteś dzisiaj gotowa? Jestem bardzo gotowa. Tylko pamiętaj, z zimowymi terenami nie ma żartu. Musisz się ciepło ubrać, żeby nie zamarznąć. Mam sweter, nie będzie mi nic. Ale no dobra. Powodzenia. Dzięki. Nie mogę już się doczekać, jak wejdę do tego. Porozmawiać o tym. Przecież czemu oni nas atakują? Zaraz już wejdę tam. Jestem. Myślałam... A tam. Teraz wystarczy, że ten próg przejdę i już będę tam. Jestem. Halo, czy ktoś tu jest? No jesteśmy. Co chcesz od nas? No bo dzisiaj jest zebranie. No właśnie widzę. I dlaczego atakujecie biom normalny, wiadomo. No tu, gdzie nie ma śniegu i ten. Pytanie jest proste. Po prostu brakuje nam terenów, więc jak was się pozbędziemy, no to będziemy właśnie mieli gdzie mieszkać. No tak, ale macie swoje tereny. Za mało ich jest. Wam nawet nie wystarcza tyle terenów. Przecież to jest dużo. Twoim zdaniem jest to dużo? Dobra, mam cię serdecznie dosyć. Wiesz, zrobi... Bałwan, wypędź ją. Ale zaczekajcie, chciałem jeszcze porozmawiać. Słyszałaś? Sio, sio stąd. Wypierdalaj! Kuku, kuku, stary Mary, wypierdalas! Ach, znowu się nie udało, dobra. Idę do golema. I jak posło? Chujowo. Nie da się z nimi dogadać. Ach, jak zawsze. Chodźmy do domu. No.